Halo, halo, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku, chyba czwartym z Airport CEO. Jak widzicie, Floor Construction Permit właśnie się skończył, tak jest. Dziękuję wam bardzo serdecznie, moi administratorzy, za to, że zrobiliście ten projekt, a moich widzów bardzo zachęcam do tego, żeby kliknąć lajka, kliknąć subskrypcję, być może wesprzeć kanał i wyłączyć adblocka, żeby 20 groszy kroksiarz zarobił, kurde, klapek wstrętny, żeby tam coś miał na życie, cholera jasna, dobra. Floor Construction zrobione. Medium Aircraft Permit, to by się przydało, ale tak się zastanawiam, co by jeszcze tutaj było potrzebne. Dajcie mi chwileczkę. Dobrze, moi drodzy, zastanowiłem się i by wypadało zrobić Extended Commercial License w związku z tym, że Medium ATC Tower with a capability to handle 75 flights per day, czyli będziemy mogli wykonywać 75 lotów dziennie, a więc bardzo mocno nam się to przyda. Przydzielmy tutaj 4 osoby, które mamy, ale potrzebujemy więcej. Ciebie możemy wytrenować i ciebie również możemy wytrenować. Teraz musimy złożyć się tutaj i wziąć kolejne osoby. Halo, przepraszam bardzo. Ciebie wytrenujemy, ciebie wytrenujemy i przydzielimy was do tego projektu. 6 osób. Może jeszcze jakiegoś administratora byśmy kurwa znaleźli. Wypadałoby. Ciebie nie chcę, ciebie nie chcę, ciebie nie chcę. No mam nadzieję, że tutaj oni się szybko... O, jest, dobrze, proszę bardzo, trzeba było czas tylko przyspieszyć. Czy ciebie możemy wytrenować? Choć trochę możemy ciebie wytrenować. I teraz również przydzielimy cię do tego projektu. Niech on się robi zdecydowanie tutaj cały czas. Zakończyliśmy projekt drugiego piętra. Bardzo będzie nam potrzebny projekt drugiego piętra. Z bardzo prostego powodu, bo chcę drugie piętro. <laughs> XD. Oj, kroksiu, kroksiu. I teraz tak, za pomocą page up, page down poruszacie się pomiędzy piętrami. 3 w górę i 2 w dół. Ok, tu jest piętro 0, na którym się znajdowaliśmy i na którym budowaliśmy, ale mnie bardzo obchodzi to, żeby zrobić tutaj piętro numer 2. I teraz chciałbym zrobić podobnych rozmiarów, powiedzmy, że terminal, tylko że na górze. Ok? I zróbmy coś takiego, dobra? Będzie mnie to bardzo, bardzo mocno obchodzić. Z prostego powodu, bo chciałbym zrobić tutaj strefę, że tak powiem, odprawy. Tutaj by były wszystkie bramki bezpieczeństwa, przez które ludzie by przechodzili. Taki jest plan, zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo na razie oczywiście kwestia planów jest tylko w mojej głowie. Zobaczymy zdecydowanie, jak to będzie się miało do rzeczywistości. Tutaj musimy zrobić coś takiego jak strefa bezpieczeństwa. Security zone, czy strefa chroniona po prostu, bo tutaj będą nasze odloty. Tak. Również pracownicy znajdą się w strefie odlotów. I teraz bardzo ważna kwestia.
Tutaj zrobimy security i tutaj zrobimy wyjścia, tak? Tutaj na pewno będą wyjścia z lotniska. Możemy je zrobić tutaj i tutaj. Przy okazji usuniemy te drzwi do wejścia dla naszych pracowników, bo tutaj będzie im ciężko się przedostać. I przy okazji zrobimy large door tutaj i tutaj, ok? To będzie dosyć logiczne, że tutaj będą ludzie wychodzić po prostu z lotniska, gdy przylecą. I podobnie zrobimy po drugiej stronie. Teraz pytanie, czy to jest w ten sposób zrobione? Ok. Security zone. Ok, zrobimy to tu i tu, a tutaj będzie miejsce na jakieś pomieszczenie. Najprawdopodobniej zrobimy tutaj kibelek po prostu dla ludzi, żeby mieli gdzie zrobić siusiu albo inną dziwną rzecz, którą chcieliby zrobić przed lotem. I tutaj możemy dać ścianę, którą obudujemy to w ten sposób. Ona może sobie iść dalej. Na ile to jest zrobione mniej więcej? Poczekajcie. Kurde, nie za bardzo to liczy, gdzie i na ile to jest zrobione. Ale możemy zrobić inny myk. Możemy zrobić coś takiego i zrobić coś takiego. Bardzo by mnie to obchodziło w takim wypadku. Ok, zróbmy to w ten sposób. I teraz będziemy mieli idealne pomieszczenie, tak jak po drugiej stronie. Będziemy zachowywać w ten sposób jakokolwiek, jakby to nazwać, symetrię. Symetria mnie bardzo obchodzi w tej grze. Chciałbym, żeby symetria była zachowana. No mam nadzieję, że ten terminal się tutaj będzie budował. Oni mogą mieć problem z wybudowaniem tego terminalu, ponieważ nie mają windy na drugie piętro. Teraz tak, musielibyśmy ustalić, że tutaj jest escalator, czyli winda. I właśnie, jak my byśmy chcieli to zrobić? Po pierwsze musimy się zastanowić, jak to będzie wyglądało z check-inami. Check-iny zrobimy tutaj, czyli moment, w którym nasi pasażerowie się odprawiają. Zrobimy je gdzieś tutaj, na trzeciej kratce. Musimy ich zrobić dosyć sporo. Zróbmy je tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Ile już jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Zróbmy ich 10. To jest bardzo, bardzo ważne, bardzo istotna sprawa, żeby je tutaj mieć. Okazuje się, że troszeczkę za mały ten terminal nam wyszedł, ale okej, damy radę. Nic się nie dzieje.
Bardzo mnie cieszy, że już je mamy, bo za chwileczkę będziemy mogli naprawdę tutaj ruszyć z mocną budową. Zapowiada się kolejny długi odcinek, więc bierzcie sobie to do serca. I teraz tak, pasażerowie przyjdą na lotnisko. Tutaj będą mieli siedzenia i tak dalej. Tu się będą odprawiali. Tu będą, że tak powiem, ustawione kolejki, czy miejsce do stania po prostu w kolejce do danego stanowiska check-in, a następnie za tym stanowiskiem powinny być dwie windy. I teraz tak, dwie windy powinniśmy zrobić w ten sposób. Okej. Powiedzmy, że winda będzie tu i winda będzie tu. Ok. I oni sobie przejdą tutaj i będą mogli wejść na pięterko. I teraz pytanie. O właśnie, zobaczcie, i teraz oni wchodzą tutaj na górę. Nawet windy nie wybudowali, ale już dziurą w dachu, kurwa, się przedostają i budują drugie pięterko. <laughs> Co za świry. No dobra, ale bardzo mnie to cieszy, bo bardzo mnie to interesowało, żeby to w ten sposób zrobić. Teraz w związku z tym, że oni coś takiego tutaj budują, my możemy postawić ściany wokół tego. Czekajcie, jak oni będą wjeżdżać? Bardzo dobre pytanie, jak oni będą wjeżdżać. Oni będą wjeżdżać tak jak oni tutaj, czyli tutaj postawimy ściany, które będą sobie szły w ten sposób. I ile tutaj jest kratek? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I mniej więcej tutaj. Wiecie co? Źle to zrobiłem. Źle to zrobiłem. Jeszcze raz to musimy zrobić. Poczekajcie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Mocno się muszę nad tym zastanowić. Dajcie mi chwilę. Nie, słuchajcie, to jest dobrze wszystko zrobione, tylko tutaj musimy dobudować troszeczkę jeszcze więcej terminala. Mniej więcej w ten sposób musimy dobudować troszeczkę więcej tego terminala. 10 na 5, niech będzie w ten sposób. To jest raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, wszystko się zgadza. Teraz tę ścianę możemy tutaj usunąć i to by się zgadzało. Poczekamy, aż oni to wybudują. Dlaczego tak zrobiłem? Zaraz wam pokażę. Te ściany, które tutaj były, tutaj musimy to zrobić w ten sposób. I musimy to jakoś zrobić w ten sposób. I zrobić to w ten sposób. Na przykład. I tu zrobić drzwi. Ok. Teraz musimy to skopiować, bo chciałbym mieć to bardzo równo.
Czekajcie. To byśmy chcieli skopiować tutaj w ten sposób. Ok. I poproszę jeszcze ściankę tutaj. W ten sposób i w ten sposób. I tu zrobimy to w ten sposób. A tutaj tak jak tam drzwi. Nie, te drzwi to był głupi pomysł. Tutaj powinny być medium, czyli średniawki tutaj powinny być. No okej. Tak, średniawki? Nie, ja po prostu zrobiłem tutaj błąd organizacyjny. Oni to muszą zdemontować. Zrobimy tutaj większe drzwi. Zrobimy to w ten sposób. O, ściana będzie po prostu skrócona o jeden. A tutaj musimy dobudować po ściance. O, w ten sposób musi być. I teraz tak, oni sobie tutaj będą wjeżdżać windą, będą szli tutaj, a tutaj będzie już tak zwana strefa bezpieczeństwa. Czy możemy to w ten sposób zrobić? Mam nadzieję. Zobaczmy, czy możemy to w ten sposób zrobić. Możemy w ten sposób... Nie, nie możemy strefy bezpieczeństwa w ten sposób zrobić. Z bardzo prostego powodu nie możemy zrobić tutaj strefy bezpieczeństwa, ponieważ na dole nie mamy strefy bezpieczeństwa w tym samym miejscu, więc nie możemy zrobić strefy bezpieczeństwa na górze, że tak powiem, w tym samym miejscu. Chyba czeka nas przebudowa. Dobra, ja się muszę nad tym mocno, mocno tutaj zastanowić, bo to są bardzo istotne i fundamentalne kwestie. To poczekajcie chwileczkę. Dobrze, moi drodzy, chyba wpadłem na pomysł, jak to zrobimy. Dobrze, tutaj będzie jedna winda, odwrócimy nieco te windy. I tutaj będzie druga winda. Musimy tylko poczekać, aż oni nam zniszczą tę windę. Dobra, halo, proszę windę tutaj. Niestety, to będzie trochę, nie, będzie tutaj trochę ciasno. Najwyżej te stanowiska, które są na dole, przesuniemy nieco w dół. W ogóle zrobimy tutaj mało miejsca. Ale dobra, niech będą dwie windy w ten sposób. I teraz tak, skoro te windy są w ten sposób, one sobie wyjdą tutaj. Tutaj musimy zrobić coś takiego jak czerwoną strefę. Mianowicie, pokaż mi, jak to będzie wyglądało. Okej, właśnie o to by mi chodziło. Tutaj zróbmy czerwoną strefę i oczywiście oddzielmy tę strefę ścianami. Teraz tak, potrzebujemy ścian. Potrzebujemy ściany tutaj, tak jak ona była, i potrzebujemy ściany tak, jak ona tutaj była. I tutaj będzie wejście. Oczywiście drzwi zrobimy large i tu large. Ok. Oni sobie będą wjeżdżali tutaj windą, będą sobie szli tutaj i wchodzili tutaj, gdzie będzie specjalna strefa. Ale zanim tą strefę zrobimy, właśnie poczekajcie, jak to wygląda? Tutaj mamy coś takiego jak stanowiska, w których będą sprawdzani nasi pasażerowie. Ile one zajmują? One zajmują niecałe 3 kratki. Nie, no 3 kratki zajmują. Okej, to możemy je zrobić na przykład Ale najpierw rozplanujmy windy. Windy będą bardzo, bardzo istotne. I teraz tak, zróbmy windę, powiedzmy, nie możemy tu zrobić, bo musielibyśmy rozszerzyć nasz terminal tymczasowy, który jest tutaj jeszcze bardziej. No dobra, kurde, jak działać, to działać. Zróbmy to w ten sposób. I tutaj usuńmy ścianę. Tutaj usuńmy ścianę. Kurde, ile tu jest logiki w tym wszystkim trzeba mieć. Boże, Boże, Boże. Escalator can difference zone. Już wiem, dlaczego nie może przekraczać różnych stref, bo tutaj nie ustaliliśmy strefy. O właśnie, tutaj musi być ustalona strefa. Tu chyba też, czy nie? Tutaj nie, na ścianach nie? Ściany nie. Tu musi być strefa, tu musi być strefa, tu też musi być strefa. Ok, ściany mamy usunięte i teraz możemy dać windę. Windą będziemy sobie zjeżdżać na dół. Proszę mi tu dać windę. Winda będzie tutaj. I winda będzie tutaj. Poczekajcie. Winda będzie tutaj. Trochę mi nie pasują te windy w tym wymiarze. Dobrze, zróbmy to inaczej. To usuńmy. I jeszcze raz je umieśćmy. A mianowicie, one muszą być bliżej. One muszą być bliżej tej ściany. Z bardzo prostego powodu, zaraz wam wyjaśnię dlaczego. One będą sobie tutaj. Tu jest żaden, żaden problem. I teraz ustalmy, żeby to było na podobnej pozycji. Ile to jest? Kratka na tej kratce, na tej kratce i kratka tutaj. Czyli ty musisz iść tutaj. I tu będzie elegancko. Okej. Słuchajcie, trochę zagmatwane, ale zakładam, że zrozumiecie za chwileczkę, o co mi chodzi. I teraz tak. Tutaj jest strefa bezpieczeństwa, czy tam strefa chroniona. Strefa bezpieczeństwa, nie wiem dlaczego mówię strefa bezpieczeństwa. I tutaj zróbmy pełno tych stanowisk. Ja wiem, że one są drogie. Zróbmy je powiedzmy co dwie kratki. Zróbmy tu dwa, tu dwa i powiedzmy raz, dwa. Ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zróbmy je powiedzmy w takim stopniu i też nie będzie źle. Ok, pomiędzy nimi oczywiście będą ściany. W ten sposób, w ten sposób i w ten sposób.
Ok, i tutaj będzie nasza strefa, że tak powiem, dla pasażerów, którzy będą sobie wchodzić. Oczywiście później będziemy mieli dostępne większe te stanowiska dla ochrony, ale bardzo mnie cieszy właśnie takie rozwiązanie. Bardzo, bardzo mnie cieszy takie rozwiązanie. Przy każdym tym Security Zone możemy zrobić coś takiego jak naszą własną konstrukcję kolejki, w której będą stać ludzie. Zróbmy ją w ten sposób, taką zawiłą zróbmy. Tutaj troszeczkę przerwy. Powiedzmy, że w ten sposób. Szkoda, nie wiem, czy będzie można kopiować te kolejki. Wątpię. Ale trochę tych stanowisk tutaj mamy z myślą o przyszłym rozwoju. I tutaj ją wyprowadźmy. Tutaj również zróbmy kolejkę, która będzie sobie szła, powiedzmy, że w tym kierunku. Okej. Tak, cyk, tak, cyk, tak, cyk, tak, cyk. Lewo, prawo, lewo, prawo. To musi być zrobione, bo jak nam zaczną tutaj ludzie się kręcić w nieokreślony sposób, możemy się, że tak powiem, narobić w majtki. A my nie lubimy robić w majtki. Teraz tak, tutaj, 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 tutaj i o, halo, halo. Czy możemy jakoś odwrócić na przykład... A, możemy, dobra. Pyk, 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 pyk. Tu już bez przerwy. W ogóle to kosztuje. Ustalanie kolejeczki kosztuje, te słupki kosztują. Co za skandal. No dobra, trudno. Co zrobić? Budujemy dalej. Czy tu się dobrze ustala? Dobrze się to ustala. I tak powiem wam szczerze, że najprawdopodobniej później będzie trzeba naprawdę mocno przebudować to lotnisko. To jest taki wstępniak. Zobaczymy, czy ono w ogóle zacznie na siebie zarabiać. Jeżeli nie, no to koniec serii i się poddaje. Tak jak zawsze. Żartuję przecież. Kroksiu się rzadko kiedy poddaje. Naprawdę. Staram się być człowiekiem, który zawsze znajduje jakieś rozwiązania. Jak nie, to po prostu dzwoni do fachowców. Tutaj raczej do fachowca żadnego nie zadzwonimy, bo mało kto gra w tę grę. Ale będzie dobrze. Będzie dobrze. Dobra, zostały nam jeszcze 3 stanowiska do zbudowania. Zróbmy to w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób. Troszeczkę za długa ta nam kolejka wyszła. Okej.
Chciałbym to zrobić inaczej. O właśnie. O, tak, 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 tak. Tak, i tutaj wyjście i dwa ostatnie. Tamta kolejka będzie bardzo ciasna. Tak, ciaśniutko będzie tutaj. A to chyba w sumie nic nie szkodzi, więc będzie dobrze. Ale skupienie jest na mojej twarzy. Jakbyście mnie teraz widzieli, gdybym miał kamerkę, to po prostu byście aż się zdziwili, jak można być skupionym i jeszcze jednocześnie mówić. I teraz tak, tutaj, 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 tutaj będzie naprawdę wąska. Tutaj będzie taki ślimak zrobiony. No trudno. Zróbmy tutaj, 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 tutaj. Klikania, powiem wam szczerze, że zaraz mi się myszka zepsuje. Dobrze, moi drodzy, jest to zrobione. Okej. Zastanawiacie się, czy tyle stanowisk będzie potrzebnych, zobaczycie później, że tak. <laughs> Okej. I tutaj ludzie sobie wchodzą, czekają, odprawiają się, jadą na górę. Na górze wchodzą tędy i tędy, przechodzą przez bramki bezpieczeństwa i schodzą do strefy odlotów już bezpośrednio. Co musi być w strefie odlotów? Przede wszystkim muszę sprawdzić, czy mam dobrze strefy tutaj poustalane. Nie mam dobrze stref poustalanych, bo strefy muszą być również na drzwiach. Bo jak stref nie ma na drzwiach, to przestaje nam wszystko funkcjonować. Wszyscy się gubią, wszyscy płaczą i nic nie lata. A tego chcielibyśmy uniknąć. Dobra, czy strefy mamy zrobione absolutnie wszędzie? Tutaj chyba nie musimy. Czy musimy też? Zróbmy też na w razie czego tutaj, bo kurde nie wiem, czy to będzie dobrze, czy nie będzie dobrze. Okej. Samolot... Co tu się stało? Zepsuł się pas. Zepsuł się pas i nic się nie mogło odprawiać. No, to trzeba na to uważać bardzo mocno. Dobrze, na razie z terminalem damy sobie spokój. W tym momencie zastanawiam się, czy się skończył nam... O! Skończył nam się projekt dla samolotów medium. Bardzo mnie też zastanawia a basic aircraft for stand... Aha, okej. Bo chcę zobaczyć, jak wygląda stanowisko dla średnich samolotów. Kurde, myślałem, że to już... Myślałem, że to już jak zrobimy ten projekt...
Dobra, de-icing jeszcze nie. Co to nam daje? Dobra, catering service jeszcze nie. To moglibyśmy w sumie zrobić. Ultimate Commercial License, ale zróbmy Jet A1 Fuel i przydzielmy ludzi do tego. Dobrze, w tak zwanym międzyczasie musimy ustalić naszą drogę kołowania, a mianowicie droga kołowania będzie tutaj, droga kołowania będzie tutaj i droga kołowania będzie dołączała do tej drogi kołowania. Następnie musimy połączyć wszystkie stanowiska. Halo. Wszystkie stanowiska musimy tutaj połączyć. W ten sposób. I jeszcze to stanowiska. Dobra, 10 stanowisk mamy dołączonych, ale nie mamy wybudowanej jednej podstawowej rzeczy. Taxiway Foundation. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, tutaj będzie nieco węziej. To zróbmy w ten sposób. To zróbmy powiedzmy w ten sposób i dołączmy to w ten sposób. No, taki będzie dziwny zakręt tutaj. Dobra, no zróbmy tutaj na 5. O, w ten sposób zróbmy. No trudno, nie mogę się tutaj rozbudować za bardzo, więc z tym jest ogromny problem. Nie wiem, ile już ma ten odcinek, walić to. Czemu tutaj przylatujecie? Aha, tutaj przylatują po prostu samoloty General Aviation. Tutaj będzie coś takiego tylko jak Commercial Flights. Tutaj też będzie coś takiego jak Commercial Flights. Tutaj też będzie coś takiego jak Commercial Flights, Commercial Flights, Commercial Flights. Tu również, tu również, tu również i tu również. Chciałbym zakazać w ogóle tutaj samolotom General Aviation przylatywać. No mam nadzieję, że mi się tutaj to uda. Samolot jest blokowany. Dobra, niech oni sobie z tym poradzą. Nie mam na to wpływu, że tutaj chodzą zwierzęta na razie. Mógłbym wybudować płot, ale z drugiej strony nie mam na to czasu, bo ja wszystko tutaj muszę naprawiać, budować. W ogóle to lotnisko. Oni sobie powinni sami radzić, naprawdę. Tutaj już bez przesady. Nawet sobie sami poradzili. Nie widzę tutaj większych problemów w związku z nimi. Dobrze, to musimy naprawić, jeszcze to naprawimy. Proszę bardzo, wszystko jest naprawione, a wy proszę stąd odlatywać. Czy możesz stąd iść już? Dziękuję bardzo. Do widzenia, ślepa gienia. Kup se trąbkę do pierdzenia. Aha, jeszcze mnie tutaj interesuje taxiway.
Pytanie, czy oni tutaj wypchną, tu jest bardzo mało miejsca. Tutaj jest brzydko i później to zrobimy, żeby było ładnie. Na koniec odcinka jeszcze nie koniec, ale zaraz koniec. Zrobimy coś takiego jak boarding desk. Czyli tak, tu się będą ludzie bezpośrednio odprawiali. Stąd. Tutaj, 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 tutaj i tutaj. Teraz zapraszam do budowania. Mam nadzieję, że tutaj wszystko będzie grało. Boże święty. Się tyle nabudowałem i zacznie, w ogóle nic nie będzie działało. To tak by było w moim stylu, że w sumie przestanie wszystko działać. Teraz pytanie. Skoro tutaj mamy już zrobiony ten boarding desk, to czy możemy połączyć to z tym stanowiskiem? Ok. Jeszcze raz to połączmy. Alright. Dobrze, poradzimy sobie z tym w kolejnym odcinku, mam nadzieję. Długi był ten odcinek, cholera, nie wiem, ile on ma z 35 minut, 40, nie wiem. Nie wiem, w ogóle straciłem poczucie czasu. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, dziękuję, mam nadzieję, że mocno was tam nie zanudziłem, a pokazałem coś nowego w tym Airport CEO, że można troszeczkę inaczej podejść do budowy na przykład lotnisk i tak dalej, i tak dalej. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, do usłyszenia już w kolejnym odcinku, mam nadzieję, że niedługo się pojawi. Cześć!